Siemanko, tu Gamincio zapraszam na grę rajdową Road Fighter, którą w ogóle nawet nie kojarzę, nigdy w to nie grałem. Widziałem tylko, jak grało to kilku moich znajomych, kumpli, brat, inni znajomi, znajomi znajomych, jeszcze inni jak to grali w tę grę. A ja tylko siedziałem obok i się przyglądałem i patrzyłem, jak oni w to grają. Więc zobaczymy, co tu się będzie działo. Czy ja w ogóle tutaj będę wiedział, o co chodzi, czy nie będę wiedział, o co chodzi. Tak, to są samochody, każdy powie, że jedzie się do przodu i uważać, żeby się nie rozbić. Zobaczymy, start. Level pierwszy. Jedziemy, strzałkami się jedzie chyba. Tum, tum, tyt. A, Z się jedzie, dobra, okej, jedzie się Z. Ła! Rozbiłem się, brawo ja. Musisz tu uważać, żeby się nie roz... O, jest, paliwo. O kuźwa, o kurde, się tu zaraz zrobię. O ja cię panie. Spadł! Gdzie mi się tu pchasz? Gdzie mi się tu pchasz? A nie jest tak trudno. Olej! Olej! Olej go! Jezu. Gdzie? Gdzie? No, żeż ty... Chłopie jeden, nie rozbijaj się proszę, halo. No, patrz, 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 patrz. Paliwo mi się kończyło. Kończy mi się paliwo! Kończy mi się paliwo! Na 3, 2, 1. Pusty bak. Przegrałem? Ale przecież miałem dużo paliwa. Jeszcze raz. Nie, ja się tu tak nie poddaję tak łatwo. Nawet mi... Jeszcze raz. Nie, to jest niemożliwe, że tak szybko przegrał. Dobra, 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 jedziemy, jedziemy gazem. Z. Brum, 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 brum. Ja wydaję odgłosy jak jakiś motorówka jakbym jechał, czy płynął. Motorówka się była, czy jechało? Zbieraj paliwo, bo będzie nieżywo. Ale to paliwo szybko schodzi. Halo, halo. Aha, czyli paliwo ci schodzi, jak się rozdupczasz, tak?
Paliwo! Paliwo! Tam było paliwo moje! You must paliwo! Daj mnie paliwo! No, tam było paliwo! Ho, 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 dlaczego ta gra mnie nie lubi? Ej, fajnie się bawię. Tylko trzeba zbierać szybko paliwo. A co będzie, jak będę wciskał zamiast Z, A? A, X-em też można jeździć, widzicie? Nice. X-em jeżdżę szybciej jeszcze. Uuu, la. No! Zajechał mi drogę! Mutant walony. Ty niedobry pajacu, zjeżdżaj stąd. To moja droga. Haj, co? Nie ma tak dobrze. Nie, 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 o nie, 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 ja się nie rozbiję tu. Nie, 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 nie. Jauć! No! Co za bezczel jeden, czerwona małpa jedna. Przez niego mam pusty bak. Ty bezczelu niedobry, jeszcze raz. Mogę zmienić sobie na rundę pierwszą? Nie mogę, muszę level pierwszy, tak? Tylko dwa levele, dobra, to Z-ką. Dobra, dobra, nie chrzaj mi głupot. Jedziemy! Brum! Brumamy. A, zapomniałem się. No, jaki bezczel jeden! O ty bezczelna świnio! Zepcham cię, kurczę, i nie będziesz tu żył. No świetnie, ja go zepcham, to on mnie zepchał. Ludzie, zejdźcie z drogi, bo Gamincio jedzie. Dziękuję. Czy tam było paliwo? Tam było paliwo. Ale to już było. Paliwo się skończyło. O nie, nie. Ale się to paliwo szybko kończy tutaj. O ty chamie jeden, ty zaszczurzony jeden. Zrobił to specjalnie. Specjalnie we mnie najechał. Jeszcze raz.
Dobra. Ostatnia próba. Jedziemy! Próbujemy dojechać do tira. Albo rozjechać tira, albo siebie rozjechać i łapać paliwa. Dziękuję, że zjechał mi z drogi, bo nie ręczę za siebie. No co za cham jeden! Ty wypierdku mamuta. Zwęża się, droga się zwęża, a jestem teraz bliżej flagi. O kurde, nie zebrałem paliwa, o nie! Najgorzej. O ty gałganie jeden! Dobra, wiecie co, to zakończymy grę i widzimy się w następnym tygodniu, w następnych filmach. Na razie, cześć i daty bajo, tym pojechanym akcentem, Gamincio się rozwijał fajnie. Widzimy się za tydzień, w następnym tygodniu. Na razie, cześć i daty bajo. Nara!